Najbardziej pociąga mnie w tym to, że to jest wszystko takie logiczne, coś z czegoś musi wynikać. Ja bardzo lubię kontakt z ludźmi i to mi też właśnie w tej pracy odpowiada, że to nie jest też tylko taka sucha relacja typu księgowy klient. Rozmawiamy na różne tematy, nie tylko służbowe. Mam świetnych klientów, z którymi mam super kontakt i wszystkim takich klientów życzę. Myślę, że y, zwłaszcza w tym początkowym okresie klientom jest potrzebny taki ktoś, nie tylko y, który pokazuje palcem, co masz zrobić, jaki dokument masz przesłać, tylko że naprawdę potrafi ich wprowadzić w ten etap y, początkowy rozwoju swojego biznesu w taki normalny, y, przyjazny sposób. Większość początkujących przedsiębiorców, zwłaszcza ten moment wystawienia pierwszej faktury, to jest dla nich taki stresujący. Zawsze się ze swoimi klientami wtedy łączę online, robimy to razem i po wystawieniu tej pierwszej faktury mamy fanfary. <laughs> Mam klientkę, której musiałam na środki trwałe przyjąć dwa koty, ponieważ prowadzi felinoterapię.
Okej.
<laughs>